Witam serdecznie wszystkich na kanale Wróżka Kalina. Zapraszam na wizję dotyczącą Polski, świata. Co się zadzieje w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wejdziemy sobie tutaj trochę w energię dalszej przyszłości. Ostatnio robiłam na kwiecień, jak i również od początku roku, tak, styczeń aż do kwietnia, także możecie sobie tam wrócić do tych nagrań i analizować na bieżąco z realem. Chciałam jeszcze zaprosić Was na czytania indywidualne, horoskopy noworoczne, jak i również na oczyszczania, odcinania karm rodowych pokoleniowych i zachęcam do zakupu talizmanu ochronnego od złej energii tego świata i przestrzeni astralnej. Również są po to, żeby Wam się układało w miłości, finansach, zdrowiu, jeśli macie problemy. Dobrze, zaczynamy. Niech mój Archanioł Stróż połączy się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co będzie czekać Polskę i świat w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dobrze, no i patrzymy. Maj Polska dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zdrowa komunikacja w związkach, rozmowa od serca, przejrzysta, asertywna komunikacja poma-, po-, e, tutaj pomagają zrozumieć i być zrozumianym, tak? Te komunikacje. E, także Polska, moim zdaniem, w maju będzie się komunikowała ze światem, jak rozwiązać pewne e, sytuacje e, na różnych podłożach. E, one będą wtedy na różnych też jej etapach w maju już, e, więc będzie się trochę działo. No i zobaczmy, co karty tutaj mówią. Maj Polska dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dużo rozbieżności jest finansowych, które będą wydawane, tak jakby wydawane były pomocy Znaczy jakby... <laughs> Nie, będą wydawane pieniądze na jakąś też pomoc, ale jakby ogólnie pieniądze w Polsce były wydawane poprzez jakąś ustawę, która zostanie wprowadzona i będą one bardzo prosto tak jakby wylatywały z tej Polski, tak? Te pieniążki na lewo i prawo, jak i również w Polsce na różne dziwne rzeczy, e, które będą miały miejsce e, i to będzie tak w białych rękawiczkach, tak? Bo będzie jakaś ustawa, być może będzie nawet przekształcenie wcześniej jakiejś ustawy, maj, czerwiec. Tutaj już się pokazuje, że ona na podstawie jakiejś ustawy będą wydawane po prostu pieniążki też na jakąś pomoc. Polska hmm, tak jakby we współpracy ze światem dwa lata się pokazują lub dwa lata jakiejś dziwnej współpracy, ale świat jest, Polska świat raczej. Pokazuje się symbol ptaka, który jakby trzyma tą współpracę. Walka o to, co jest. Hmm. Też przewidziane w świecie jakaś walka narodów. I dalej symbol trójkąta trójki.
Jakby konflikt zaczął być na innym etapie. Podzieli to różne y, kraje. Też poprzez pewne współpracę, y, to, co się podejmą. I symbol ptaka w zawieraniu umów, no, które mm, robią trochę mm, zamętu ekonomicznego, gospodarczego, finansowego na rodziny, na dom, na życie. Dobrze. Czyli to był ogólnie do Polski i świata rozkład, bo już trochę nam energia podpowiedziała. No i sobie teraz rozłożymy mapkę. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci Polska. Co się będzie działo? Mówi mi energia, jacyś wnioskodawcy. Głuchota na niektóre sprawy. Czyli jakby, nie wiem, ktoś coś mówił, a jest nagle <laughs> głuchota, tak? Czyli ludzie przestają słyszeć to, co im się mówi. Tak jakby ich mózg wypierał to, co słyszy. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Oswobodzenie jakichś ludzi, jakiejś grupy ludzi. Wprowadzenie czerwonej strefy na granicy.
Czy też na granicach. Chodzi mi o Polskę. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Obwód y, kaliningradzki pod kontrolą. Przygotowanie terenu nadmorskiego. Zobaczcie, jak wahadło nakreśla e, koło, tak? Czy to jest praktycznie taka strefa. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Niektóre rzeczy pójdą na próżno. I zobaczcie teren, gdzie zakreśla koło. Morze Bałtyckie, tutaj część pomiędzy Niemcami a Polską. Niektóre rzeczy pójdą na próżno. Wycofanie się kogoś tutaj z, z jakiegoś podjęcia decyzji, tak? Wyzwania, zamierzenia. Wycofanie się kogoś. Mhm. I tu dalej jest nakreślone koło właśnie Morze Bałtyckie, Niemcy, Polska i te tereny. Być może chodzi tutaj o e, te rury e, z gazem, tak? Dobrze, maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Energia podupada. Wycofywanie się niektórych spółek e, energetycznych. Dobrze. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przepraszam. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. No i tu nakreśla mi koło siedlisko różnych zakażeń.
I tak łapię, słuchajcie, hmm, no nie wiem, Kraków, Rzeszów, Łódź i Warszawę. No tego, co to jest? Yy, jakby większe miasta. Większe miasta. Nawet i Wrocław się nakreśla. Hmm. Zjawisko, takie jakby różne zakażenia były. No dziwne jest to i takie, takie jakby wyświetlają mi się miejscowości, a szczególnie duże miasta. Siedlisko jakichś zakażeń. Hmm. Jeszcze raz. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co będzie się działo w Polsce? No i te spółki energetyczne, coś by się, jakby się coś, ktoś wycofywał. Obniżenie częstotliwości napięcia. Może będą się bawić z tą częstotliwością napięć. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co jeszcze? Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Efekt złudzenia, który powstanie w Polsce. Ale z czym to związane? Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Opóźnienie w czasie jakiejś sytuacji i coś jest e, związane z energią e, tutaj, energią Ukrainy, mało tego, jak i e, Polski. Dobrze, jeszcze raz patrzymy, wchodzimy w tą strefę. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jest tutaj tarcza na wschodniej stronie Polski. Jakaś obronna, ochronna. Wzmocnienie jej. I dalej się to pokazuje, widzicie, moi kochani. Jeszcze zobaczymy sobie tutaj tą Ukrainę, co się będzie działo. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci, Ukraina.
Ukraina. Co się będzie działo? Niepokój wśród ludzi. Ale to już mamy ten niepokój. Ale w maju jakby tak trochę to wszystko mm, weszło trochę na jakiś inny etap na tej Ukrainie. Ludzie będą czymś rozczarowani, a szczególnie Ukraińcy, w tym, co Ukraina i świat zamierza um, lub co wykona, tak? Jakiś, mówię tutaj o jakimś ruchu e, też i na terenie Ukrainy, ale i na światowym. E, to będzie takie, taki jakby kołowrotek, tak? Różnych zdarzeń. E, taka nieprzewidywalność jest i światowa, i, i tego, co się dzieje na Ukrainie, e, ale też jest właśnie jakiś konflikt na świecie, tak? E, w tle i to, nie wiem, moim zdaniem jakiś poważniejszy niż to, co jeszcze na Ukrainie jest teraz, chociaż to już w ogóle jest poważne, no ale coś jeszcze się może wydarzyć. Ja mówię, że na przełomie roku dwa tysiące trzeciego a czwartego ja widziałam w świecie wzmożony konflikt, yy, gdzie ta sytuacja jeszcze doprowadzi też i do czegoś na świecie, tak? W innym miejscu, dlatego no, nie będzie to prosty rok dwa tysiące dwudziesty trzeci a cztery, no a e, później między cztery a pięć, maksymalnie do sześciu też tutaj są różne e, anomalie, ale to już związane e, jakby mm, też z konfliktem, ale e, tego, co wykona sama też e, ziemia. E, także no będzie się działo. Moim zdaniem od dwa tysiące trzeciego do sześciu be, be, będą różne takie dziwne sytuacje, gdzie to będzie szło tak jak film. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Pełno niepowodzeń na Ukrainie. No widzicie, moi drodzy, nie jest to wszystko takie proste, nawet do opowiedzenia Wam. Ale no mówię, jak to odczuwam energetycznie, tak? Zobaczymy, jak to się sprawdzi, ta cała wizja. Dobrze, jeszcze chciałam tutaj rozłożyć runę na Polskę. Polska, maj dwa tysiące dwudziesty trzeci.
I dalej mi tu mówi ogłoszenie jakiejś epidemii. O, nie chcę pokazać. A to energia sobie żarty z nas robi. Nie chcę pokazać. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci Polska. Oho, ho. Tutaj tak nieciekawie wypadło. Kryzys, e, brak pomyślności, strata. Przymus wewnętrzny, jaki czasem trzeba sobie narzucić, ale też ograniczenia, które spotykają nas za sprawą innych ludzi. Wyzwolenie może dokonać się jedynie w przypadku wzmocnienia sił wewnętrznych. Czyli mówię, granice zostaną wzmocnione. Do tego pokazuje mi się mm, czerwony kolor, jakaś czerwona linia na terenie granicy wschodniej Polski w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i też tutaj widzicie, nawet tutaj runa mówi wzmocnienie sił wewnętrznych, przymus wewnętrzny, jaki czasem trzeba sobie narzucić, ale też ograniczenia, które spotykają nas ze sprawą innych ludzi, czyli ze świata, tak? No nie będzie tutaj łatwo. Maj dwa tysiące dwudziesty trzeci świat. Jeszcze świat. Świat, jak do tego się odnosi? Akceptacja, wyrozumiałość, hojność, metafizyka, symbol, tutaj współżycia też, podarunek materialny albo mający wymiar duchowy, rada, nie zatracaj swojej indywidualno-, indywidualności w związkach, w kontaktach służbowych, prywatnych. Czyli też tutaj trzeba, moim zdaniem jest taki przekaz, że każdy kraj też powinien trochę myśleć o, o sobie, czyli o swojej indywidualności i trochę tego, temu wszystkiemu się nie poddawać, bo ale to jest też jest tutaj w, kar- w kartach powiedziany pewien przymus, tak, wywarty na różne narody w ramach współpracy. I też tu są kwestie finansowe, które jakby będzie dawał świat w ramach tej współpracy, także moim zdaniem niektóre kraje, mało tego, że nie będą myślały o swoim narodzie, to tak jakby chciały to te pieniądze, tak, czyli tutaj e, politycy i tak dalej w różnych tutaj krajach wezmą te pieniążki, ale nie będą myślały o e, jakby indywidualności swojego kraju, czyli o tym, żeby ludzie w ich, żeby ludziom po prostu w ich kraju dobrze się żyło, tak? Tylko będą się myśleli o tych pieniądzach i o tym, jak do tego wszystkiego tutaj e, zrobić działanie, tak, że ludzie trochę będą mniej ważni w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Polsce i na świecie. Ale widzicie, co się będzie działo. E, takie różne no, niepokojące sytuacje w kartach się pokazują.
Dobrze, kochani, dziękuję Wam za wysłuchanie mojej wizji. Jeżeli Wam się podobało, proszę o łapki w górę, subskrypcję, Wasze komentarze, odniesienie do tego wszystkiego. Wszystkiego dobrego w nowym roku, aby był zadowalający dla Was. No i dużo buziaczków. Do usłyszenia.